Panie premierze, państwo ministrowie, panie, panowie profesorowie, szanowni państwo, jest dla mnie wielkim zaszczytem móc państwa gościć tutaj w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów na tej wyjątkowej gali, ponieważ dzisiaj będziemy świadkami docenienia i mam nadzieję, że też podkreślenia wagi tego, co w rozwoju naszego państwa jest najcenniejsze, nauki i tych, którzy tę naukę tworzą. Serdecznie witam Państwa w tym wyjątkowym dniu i chcę powiedzieć, że właśnie jest to piękne święto polskiej nauki i działalności artystycznej. Święto, w którym mamy ogromny zaszczyt uhonorować blisko 100 wybitnych przedstawicieli nauki i sztuki, wielu dziedzin nauki, tradycja i nowoczesność, różne pokolenia. Jeszcze raz witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Każda z 44 nagród, jaką za chwilę będę miała przyjemność wręczyć, jest dla mnie i dla naszej ojczyzny powodem do dumy. Stanowi wyraz uznania Państwa pracy, czy to indywidualnej, czy zespołowej, będącej istotnym wkładem w rozwój polskiej i światowej nauki i sztuki. Chcę bardzo mocno podkreślić, że jest to wkład nieoceniony. Wiele jest bowiem czynników współtworzących siłę i prestiż państwa, ale jak podkreślał świętej pamięci pan prezydent profesor Lech Kaczyński, coraz częściej za najważniejszy z nich uznaje się poziom wykształcenia obywateli, ich specjalistyczne wiadomości i umiejętności, zdolność do skutecznej międzynarodowej rywalizacji, ale i współpracy na polu kultury, sztuki, nauki i techniki. Państwo, jako dzisiejsi laureaci, reprezentujecie całe spektrum obszarów nauki, od nauk humanistycznych, społecznych, przez artystyczne, przyrodnicze, biologiczno-rolnicze, medyczne, aż po ścisłe i techniczne. Szanowni Państwo, jest to dla mnie ogromny zaszczyt, że spotykamy się właśnie tutaj. Wybrałem to miejsce, czyli jeden z najważniejszych obiektów, w którym kształtuje się polityka polskiego państwa, ponieważ chcę, by było ono pełne dyskusji i debat, by to właśnie tu powstawały idee i pomysły, których celem jest dobro naszej ojczyzny Polski. Państwa dokonania są najlepszym dowodem na to, że jesteśmy krajem o ogromnym potencjale i rząd, którym mam zaszczyt kierować, będzie w dalszym ciągu systematycznie i z determinacją podejmował kroki, by ten potencjał i tę energię wyzwolić. Każdy z Państwa swoją pracą pokazuje, że to w Polsce bije dziś serce nowoczesności, innowacyjności i wiedzy.
Wśród uhonorowanych osób jest ogromna liczba wielkich nazwisk. O wielu pozostałych zapewne z pewnością jeszcze, które na to zasługują, jeszcze usłyszymy. Uważam, iż jest to niezwykle ważne, by politycy, zarówno ci sprawujący władzę, jak reprezentujący mniejszość parlamentarną, słuchali państwa, słuchali polskich naukowców, słuchali przedstawicieli kultury. Bez wsłuchiwania się w głos Polaków nie może być dobrych rządów i nie może być dobrej władzy. Nie może być dobrej, stojącej na wysokim poziomie debaty publicznej. Państwo w sposób wybitny reprezentujecie świat nauki, kultury i w naturalny sposób jesteście i musicie być ważnym głosem w tej debacie. Jeszcze raz pragnę podkreślić, że każda z 96 nagrodzonych dziś osób jest dla mnie osobiście i dla Polski źródłem prestiżu i chluby. Szczególną dumą i radością napawa mnie to, że wiele z nagrodzonych dziś osiągnięć można przenieść na grunt praktyczny, a część już znalazła takie zastosowanie. Polska nauka i kultura jest dla mnie i dla mojego rządu szczególnie ważna. Mogę Państwa zapewnić, że nie zabraknie nam determinacji, by te tak istotne dla naszego narodu elementy jego tożsamości i obszary, od których zależy nasza przyszłość, wspierać. Należy to robić przede wszystkim poprzez aktywne promowanie państwa dorobku, a także zachęcanie naukowców, dla których państwo są wzorem, by nie ustawali w dążeniach do osiągania wybitnych sukcesów. I my staramy się to robić od początku, od momentu, w którym Polacy nam zaufali i powierzyli nam odpowiedzialność za Polskę. Jest to nasza wspólna odpowiedzialność, dlatego musimy kontynuować tę pracę razem, wytrwale i także poprzez szereg innych działań. Stawiamy na innowacyjny rozwój Polski, wzmacnianie poczucia bezpieczeństwa naszych rodaków i utrwalanie wśród nich dumy z osiągnięć polskich naukowców. Zdajemy sobie sprawę, że to nauka jest tym fundamentem, na którym należy budować naszą siłę gospodarczą i realizować te cele. Państwa działania, które dziś nagradzamy, wpisują się w tę strategię. Jeszcze raz odwołam się do dorobku świętej pamięci prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego, nie tylko wybitnego polityka, ale też przecież naukowca. Pan prezydent podkreślał, że w Europie, która obecnie w coraz większym stopniu staje się Europą nauki, innowacji, informacji, technologii, Polska musi być silna wiedzą swoich obywateli. Państwo swoją aktywnością i osiągnięciami pokazujecie, że ta siła w naszym narodzie jest. Szanowni Państwo, Dziękuję każdemu z laureatów za to, że podjął się tej niełatwej i często wymagającej wielu wyzwań pracy. Proszę przyjąć wyrazy mojego najwyższego uznania i podziwu dla Państwa osiągnięć. Rozwój Polski i zachodzące w niej pozytywne zmiany nie byłyby możliwe bez tego wysiłku, któremu poświęcają się Państwo na co dzień. Dziękując, chcę również podziękować zespołowi do spraw nagród, któremu mieliśmy możliwość, dzięki któremu mogliśmy wyłonić właśnie tych najlepszych wśród najlepszych. Jeszcze raz proszę przyjąć moje serdeczne podziękowania i gratulacje.